Narodowy Fundusz Zdrowia wydał w ostatnich dniach zarządzenie dotyczące nowych stawek za część świadczeń wentylacji mechanicznej. Na naszych łamach już parę razy informowaliśmy o tym, że były propozycje zmiany tych stawek, przeciwko którym protestowało i środowisko świadczące te usługi, jak i grupy pacjentów. Czy to, co przygotowało N F Z, jest podobne do tego, co wydało A O T M I T? Jakie zmiany nastąpią i jak mogą wpłynąć na rynek świadczeniodawców i przede wszystkim pacjentów, którzy no, w pewien sposób są na tą wentylację mechaniczną skazani, czy to realizowaną w domu, czy w szpitalu? O tym opowie nam dzisiaj pan Marcin Warzecha, sekretarz zarządu Ogólnopolskiego Związku Świadczeniodawców Wentylacji Mechanicznej.
Dzień dobry. Niestety jest to dokładnie to samo, czyli w, w projekcie zarządzenia prezesa N F Z-u taryfy są określone dokładnie na tym samym poziomie, co zaproponował A O T.
I jakie to może mieć skutki dla pacjentów, dla organizacji leczenia? Czy rzeczywiście jest tak, że to musi się odbić, czy po prostu, no, mówiąc kolokwialnie, jak to czasami bywa, może firmy po prostu zarobią mniej? Czy da się za te pieniądze odpowiedniej jakości świadczenia udzielać?
Niestety dla pacjentów nieinwazyjnych, bo tego, tych, tej grupy pacjentów dotyczyła taryfikacja, yy, obniżki świadczeń są o sześćdziesiąt, trzydzieści, dwadzieścia procent w zależności od grupy pacjentów i niestety jakbyśmy tego nie liczyli, to jesteśmy poniżej progu kosztowego, czyli poniżej opłacalności. To nie jest sześćdziesiąt procent, jeśli się obniża komuś przychody, to nie jest kwestia regulacji tylko i wyłącznie dochodu, tylko to jest zupełnie w stronę nieopłacalności. Niestety może się to odbić na pacjentach tym, że po prostu nie będą przyjmowani do opieki, a w, w sytuacji, którą mamy obecnie, trafianie do szpitali czy kierowanie ich do szpitali jest zupełnie nie do pomyślenia. No, mamy, mamy na oddziałach pulmonologicznych pacjentów covidowych, u, u, jak gdyby Polska wyraziła jak gdyby gotowość na opiekę nad pacjentami z Ukrainy. To, to w ogóle jest w tej chwili nie do pomyślenia, żeby można było, każde łóżko jest na wagę złota, może tak, każde łóżko szpitalne jest na wagę złota w tej chwili, a my udowodniliśmy to i to jest jak gdyby doświadczenie całego tutaj cywilizowanego świata, że opieka domowa jest korzystniejsza z punktu widzenia takiego socjologicznego, psychologicznego, ale również tańsza z punktu widzenia ekonomicznego, tańsza niż opieka szpitalna.
A jakie to są składowe na przykład, takie główne, jeżeli chodzi o świadczenia, którymi się Państwo zajmują? Na pewno trzeba jakiś sprzęt kupić, prawda? Jak, jacy eksperci są potrzebni do tego?
To, to już, mhm. To, to już mówię, to, to nie jest bardzo skomplikowane świadczenie. Można by podzielić je na trzy grupy, można by ich więcej, ale takie trzy główne grupy. Największym kosztem dla nas jako, jako firm udzielających te świadczenia jest personel medyczny. To są lekarze, zarówno anestezjolodzy, jak i pulmonolodzy, czyli muszą to być lekarze specjali-, specjaliści, pielęgniarki ze specjalizacją również i fizjoterapeuci. To są trzy grupy, jeśli chodzi o personel medyczny. Poza tym oczywiście sprzęt wykwalifikowany, czyli respiratory, koncentratory tlenu, ssaki, maski i cała, cały sprzęt jednorazowy, który jest dosyłany do pacjenta co miesiąc. No i później oczywiście koszty, nazwijmy je koszty administracyjne, koszty zarządu, czyli wynajem biura, utrzymywanie magazynu, utrzymywanie materiałów jednorazowych, utrzymywanie zastępczego sprzętu, serwisy, przeglądy. Musimy mieć serwisantów, musimy mieć logistykę, musimy mieć osoby do dokumentacji medycznej, które zbierają od personelu medycznego dokumentację medyczną co miesiąc, rozliczają wizyty. To jest stety, niestety również sztab ludzi, która musi to obsłużyć i która też kosztuje.
A o jakiej grupie pacjentów mówimy? Jaka jest ich, nazwijmy to, historia choroby? Jak trafiają, dochodzą do tego stanu zdrowia, w którym niestety ta wentylacja jest im potrzebna, mechaniczna?
My opiekujemy się bardzo różnymi pacjentami, ale skupmy się teraz może tylko na pacjentach tych nieinwazyjnych, bo o tych, o tych mowa jest przy taryfikacji. Nie mówimy również o dzieciach, których również mamy, no my obserwujemy ze swojej strony co, coraz większą grupę, ale pacjenci nieinwazyjni to są w większości pacjenci z P O H P, czyli chorobą obturacyjną płuc. To jest choroba cywilizacyjna związana niestety z zanieczyszczeniem środowiska. Jednym z powodów jest oczywiście zanieczyszczenie środowiska, palenie tytoniu, które no jest niestety problemem w Polsce. I tych pacjentów jest coraz więcej. Oni są kierowani przez lekarzy pulmonologów najczęściej. To też się bardzo rozwinęło przez ostatnie lata, że lekarze pulmonolodzy bardzo się zaangażowali tutaj w, w leczenie tych pacjentów. Przez to kierują pacjentów do opieki takiej, jak jest na świecie, w Europie Zachodniej rozwinięta, czyli wentylacji mechanicznej w domu, bo to tym pacjentom po prostu przedłuża życie, daje komfort życia. I dzięki, dzięki temu świadczeniu, które jest niebywałym sukcesem w Polsce, bo, bo w krajach tutaj ościennych Nie do końca jest to rozwinięte świadczenie. Jesteśmy na wzór Francji, Niemiec, Wielkiej Brytanii, Włoch. Mamy naprawdę dobrze zorganizowane to świadczenie i które jest dużo tańsze dla płatnika niż pobyty w, w jednostkach zorganizowanych, przede wszystkim w szpitalach.
A mają Państwo taką kalkulację, na przykład dosyć roboczą, ile kosztuje to leczenie w domu, uwzględniając te różne koszty, które Pan wymienił, a ile kosztuje w szpitalu?
Oczywiście. To znaczy mamy, w szpitalu to jest bardzo trudne, bo oczywiście mamy doby, doby szpitalne na oddziale ojomowskim, które są oczywiście dużo wyższe niż pobyt w domu. Pobyty w domu, no to oczywiście tutaj sam pobyt jest darmowy, bo pobyt jest w domu pacjenta. Oczywiście mamy wycenę dla każdej grupy pacjentów, jeśli chodzi o to przede wszystkim częstotliwość wizyt personelu medycznego, później osprzętu, sprzętu, przeglądów, serwisu i kosztów administracyjno-zarządczych.
To w takim razie czego teraz Państwo by się spodziewali? Zawieszenia tego zarządzenia N F Z-u, wycofania go, czy jednak zmiany?
Jesteśmy w tej chwili przed spotkaniem w Ministerstwie Zdrowia. jedenastego marca jesteśmy umówieni na spotkanie z przedstawicielami Ministerstwa Zdrowia, być może z samym Ministrem Zdrowia. Oczywiście to, na czym nam w tej chwili zależy, to na zawieszeniu tej taryfikacji i przeprowadzeniu jej ponownie. My zleciliśmy jakiś czas temu badanie, że taryfikację niezależnemu podmiotowi, który, który dosyć ewidentnie wykazał błędy w taryfikacji prowadzonej przez A O T M I T, więc my daliśmy wszystkie dane, surowe dane księgowe A O T M I T-owi i one zostały źle zinterpretowane. Dlatego no, to jest, to jest jakby pierwszy powód, że ta taryfikacja jest do zakwestionowania. Przede wszystkim jeśli chodzi o płacę personelu. To jest największy, największy problem, bo A O T M I T często brał pod uwagę wynagrodzenia personelu ze szpitali. No nie można brać, tak umownie powiem, etatowego wynagrodzenia na godzinę, mimo że to nie jest etat, tylko najczęściej są kontrakty, ale jak gdyby w ciągłej pracy godzina nie może kosztować tyle, co pozapracowy dojazd do pacjenta, czy poza godzinami pracy dojazd do pacjenta pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów i wizyta w czasie prywatnym. To są zupełnie dwie różne historie i to niestety nie zostało do końca zrozumiane. Także oczekujemy no, przede wszystkim wstrzymania tych taryf, bo one będą bardzo niekorzystne przede wszystkim dla pacjentów.
są nieuczciwe z punktu widzenia takiej ekonomii leczenia i przeprowadzenia tej taryfikacji ponownie. My możemy, my jesteśmy bardzo chętni do tego, żeby usiąść z przedstawicielami Ministerstwa Zdrowia, czy N F Z-u, czy A O D M I T u i porozmawiać na tym, o tym świadczeniu od początku, tak jakbyśmy je tworzyli zupełnie od zera. Po prostu to nie jest bardzo skomplikowane świadczenie, tak jak mówiłem, to te trzy grupy kosztowe i można je naprawdę rozłożyć. On, my jesteśmy transparentni, jeśli chodzi o koszty. Udostępniamy i wszystkie podmioty udostępniły koszty A O D M I T-owi, który zbierał dane. Tutaj możemy jak gdyby podzielić się czy fakturami, czy zakupami, czy kosztami, którymi dysponujemy i możemy to, to świadczenie próbować złożyć ponownie. Tylko no, potrzebna jest chęć z drugiej strony.
I czas, żeby to zrobić.
Tak, oczywiście, oczywiście. No tutaj jesteśmy, jesteśmy gotowi włączyć się do takiej pracy, bo to jest nasz wspólny, wydaje mi się, wspólny interes, wspólny obowiązek zadbania o tych, o te tysiące pacjentów.
To bardzo dziękujemy za rozmowę i wyjaśnienie problemów w tej branży i tej grupy pacjentów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.